Cześć wszystkim. Dzisiaj na stole mamy tutaj kluczyk do Citroena, konkretnie Citroen C2. Chcę wymienić w nim elektronikę, ponieważ ten kluczyk przestał działać. Na początku było utrudnione zamykanie, działało po kilkukrotnym dopiero naciśnięciu tego przycisku. Wymieniłem mikroswitche, nic to nie dało. Zauważyłem, że podczas naciskania tego mikroswitcha zamykania pojawiało się zwarcie na baterii, wyczerpując baterię podczas naciśnięcia. Gdy mieliśmy sytuację na przykład naciśniętego przycisku w kieszeni, no to bateria ulegała rozładowaniu bardzo szybkiemu. Nie znalazłem przyczyny zwarcia na tej płycie, zresztą sami zobaczycie, jak to wygląda w środku. Pozwolę sobie otworzyć ten kluczyk. Używam fachowego narzędzia do tego celu. Rozpoławiamy kluczyk, ta część tutaj z przyciskami schodzi nam. No tak to wygląda ta elektronika, dwa mikroswitche, tu jest wersja z dwoma mikroswitchami zamykania, otwierania. Bateria jest w obudowie kluczyka. Tutaj już były też takie problemy z przenoszeniem tego zasilania z baterii, bo tutaj jest taki wąs, który styka po złożeniu obudowy, styka tutaj z punktem na płytce. To mi się odłamało. Połączone to było kabelkiem na krótko. Jednak tu inny problem był w tej płytce, że po naciśnięciu tego mikroswitcha jakieś zwarcie tutaj było na płytce i powodowało duże obciążenie baterii. Bateria tutaj w tym kluczyku jest oznaczona DL1620 3V plus na tej obudowie zewnętrznej. Zamówiłem sobie nowy kluczyk z obudową, z elektroniką wewnętrzną, tylko że tutaj PSA coś namieszało. W zależności od rocznika są dwa rodzaje kodowania transmisji, oznaczane FSK lub ASK. To, co mi się udało rozkodować z mojej płytki, no to mam kodowanie FSK. Jednak dla pewności zamówiłem dwa rodzaje. Koszt tego kluczyka z elektroniką na znanym portalu chińskim jest około 30 zł. Żeby zakodować kluczyk w aucie, musimy posiadać oprogramowanie Diagbox lub starsze Lexia w przypadku Citroena. I musimy przełożyć też grot, bo wersja chińska przyszła surowa. Tu też należy zwracać uwagę w przypadku zamawiania klucza, bo były dwa typy tych grotów. Miały takie wyżłobienie tutaj i to jest tym różnica też. Żeby rozebrać tutaj wyjąć ten grot, należy tego pina usunąć z tej obudowy. Można próbować to w ten sposób bez rozbierania, wyjmowania tego klucza z obudowy. Natomiast to nie jest jakaś wielka filozofia, spróbujemy wyjąć ten kluczyk. Żeby wyjąć ten grot z obudowy kluczyka, przytrzymujemy go w takiej pozycji, łapiemy, wciskamy i próbujemy przekręcić w lewą stronę. O, nie jest to takie łatwe. Spróbujemy poluzować teraz, powinno nam wyskoczyć. Mamy to. Wewnątrz takie oto elementy są. Te górne ząbki służą do blokowania się scyzoryka w obudowie. Tu mamy sprężynę. Dolne ząbki powodują utrzymywanie się tego pinu tutaj wewnątrz obudowy. Sprężynę wyjmujemy i jest jeszcze tutaj jeden element, który należy wyciągnąć z tymi dwoma tutaj wypustkami. On ma jedno miejsce, w którym możemy go wyciągnąć. Pozycja zamknięta kluczyka i szukamy teraz takiego wypustka. Próbujemy obracać to do momentu, aż o, tutaj nam się pojawił ten wypustek w tym otworze tutaj i próbujemy to usunąć. No jak widać wyszło bez większych problemów. Tak to wygląda. I teraz możemy sobie to wyjąć z obudowy. Mamy ten pin. Do wybicia tego pinu ja używałem, tutaj mam taką nasadkę 3 mm oraz Torx 6. Ustawiając ten w tej pozycji, uderzyć młotkiem należy tutaj i ten pin nam powinien wyjść. Tutaj już tego pina sobie przygotowałem. Wcześniej wyjąłem. W ten sposób grot wychodzi. Z tego też należy wybić tego pina i po prostu przełożyć. Gdy już mamy grot przełożony, spróbujemy zainstalować go w tej obudowie. Wkładamy w ten sposób. Teraz idzie ta tulejka, ona pasuje, ma tylko jedno wycięcie tutaj w tą stronę. Ten otwór obracamy, już nam nie wypadnie. Teraz sprężyna, damy nową. No i teraz tak, żeby to złożyć i naprężyć sprężynę, te wystające elementy, te w dolnej części, one nie są umiejscowione po przeciwległej stronie, tylko z odpowiednim kątem. Tak samo mamy tutaj, widać te wycięcia tutaj, one też są pod pewnym kątem, nie 180 stopni, także tylko w jednej pozycji będzie nam to pasować. Zakładamy w ten sposób. Czujemy, że sprężyna się zahaczyła za element obudowy i za wycięcie w tym pinie. I kręcąc przeciwną stronę do wskazówek zegara, próbujemy zrobić napięcie, naprężenie sprężyny. Obracamy cały obrót I próbujemy trafić tym pinem, tymi pinami. O, udało się. Skoczyły nam, zakleszczyło się. Scyzoryk odbija. On się na razie nie zakleszcza, dopóki nie założymy tej zewnętrznej obudowy. Tutaj widzimy w obudowie zewnętrznej z przyciskami mamy tutaj miejsca, gdzie te wypusty się klinują. Chcę chodzić, pracuję. Przed złożeniem jeszcze sprawdzimy napięcie, jakie mamy tutaj na baterii. Ustawiamy napięcie stałe. Nie wiem, czy będzie widać. Odbija się wszystko. Spróbujemy plus, tak jak mówiłem, na zewnętrznej stronie baterii. W środku minus. Mamy 3,3 V, jest ok. Wkładamy elektronikę. Tak jak mówiłem, to jest nowa elektronika, kodowanie typu FSK. Takie podejrzewam jest w mojej C2. Rocznik 2008. Zobaczymy, czy uda się zakodować na samochodzie. Składamy kluczyk. Elektronika ląduje w środku. Zakładamy zewnętrzną obudowę. Dociskamy. Przyciski chodzą, czuć fajnie. Kluczyk, żeby złożyć. Wciskamy guzik. Klinuje się. Wszystko jest ok. Za chwileczkę przejdziemy do samochodu z oprogramowaniem Diagbox. Spróbujemy zakodować kluczyk do samochodu. Żeby wykonać kodowanie nowych kluczyków w BSI, trzeba posiadać kod PIN. Ja takiego kodu nie miałem. Kod PIN można zdobyć w serwisie Citroena, podając ten kod części 61 60 86. Do rocznika chyba 2015 ten kod był, później już tego kodu nie używano. W jakiś inny sposób jest zabezpieczenia BSI. To jest numer części. Czekałem na to około 1,5 tygodnia. Dostajemy taką finezyjnie zapakowaną karteczkę. W ten sposób to wygląda.
Ryzyko jest takie, jeżeli auto nie jest z pierwszej ręki, jeżeli BSI było kiedykolwiek wymieniane, kod PIN może się nie zgadzać, automatycznie może dojść do zablokowania BSI, wtedy unieruchomimy pojazd. Oczywiście jest jeszcze inna alternatywa do robienia klucza drugiego do samochodu. Można klucz skopiować u odpowiedniego fachowca, natomiast ta usługa kosztuje około 500 zł wraz z kluczykiem, także tutaj zdobycie kodu PIN kosztowało mnie dokładnie 28 zł 40 groszy. To jest cena na sierpień 2022. Jesteśmy już w samochodzie. W Citroenie C2 złącze diagnostyczne jest tutaj pod kierownicą. Żeby się tu dostać, trzeba ściągnąć tą pokrywę plastikową. Mamy podłączony komputer już. I jak to wygląda? Jeżeli włożymy klucz do stacyjki, który jest zakodowany, na wyświetlaczu nie mamy żadnych komunikatów niewłaściwych. Jeśli włożymy kluczyk, który nie jest przypisany do BSI, mamy taki oto komunikat. Spróbujemy zakodować ten kluczyk. Jeden jest taki bez przycisków. Nie wiem, czy jego trzeba kodować, czy nie. Podobno trzeba. A ten drugi w obudowie z przyciskami spróbujemy dopisać do BSI. Odpalamy diagboxa i jedziemy.
No i niestety, kochani, jak widzicie, podczas odczytywania standardowych parametrów BSI mamy błąd lekcja oprogramowania. No ale jak nie drzwiami, to spróbujemy oknem.
Po zakończonej procedurze programowania kluczy immobilizera należy jeszcze zaprogramować pilot centralnego zamka. Robimy to w ten sposób. Wkładamy kluczyk do stacyjki, przekręcamy stacyjkę, trzymamy przycisk zamykania na kluczu 5 sekund. Puszczamy przycisk, wyłączamy kluczyk i powinno działać. Zamykamy, otwieramy. Kluczyk działa. Co jeszcze trzeba uzupełnić? Oczywiście logo. Jak widzicie, kochani, nie zawsze jest tak kolorowo. Musieliśmy dość niestandardową procedurę zastosować, czyli wybrać w Diagboxie Peugeota zamiast Citroena, ale jak widać zadziałało. Kolejny temat to jednak musiałem w międzyczasie wymienić tą płytkę. Jak się okazało, jednak jest kodowanie ASK.
FSK nie dało się nauczyć przy tej płytce z kodowaniem FSK, nie dało się uruchomić sterowania centralnego zamka z pilota, natomiast immobilizer, wczytanie klucza powiodło się jak najbardziej. Także to jest kodowanie do otwierania centralnego zamka. Dziękuję za uwagę, miłego dnia życzę. Na razie.